Tu się włącza nagrywanie, dobra, tu. Tak? Tak, chcę być z mamusią, kochany. Z mamusią chcę być, tak? Ty, Milko, chcesz być, tak? Czekaj, zamknę drzwi, chodź. Chodź, zostań tu, dobra. Szeleści se miłym się mordą i nie wkurzaj. Chodź, tu zostań. Tak, zostań, chodź. Chodź z mamusią, chodź. Chodź do mamusi, chodź. Chodź do mamusi. Chodź na rączkę, chodź. Chodź na rączkę. Ty na rąsie, chodź na rąsie, no. Na rąsie misia chce, na rąsie. Co tam ta porabia? Mhm. Tak. Poczekaj, co tam tam ten, co chce, chce, chyba skurwysynek? A nie wiem, idzie spać, mam go dosyć, dobra. To co chcę, też chcę spać. O Jezu mać. A ten gdzie ten gnojek? Śpisz już, gnojku? No ten to chce wstawać. No to wstawaj, nie wiem co tam. Idź. Lekcję odrabiać. A nie ma co zjeść, super. Ty, matka, nie ma co jeść. E, nie spać. Obiad podaj. Dobra, spaghetti dawaj. Spaghetti dawaj raz, kurwa, nie ma co jeść. No co chory? Żarcie podaj, a nie chorej. Chorej srolej.
Oddajesz. Żarcie. Żarcie, dawaj. Matka, matka. Matka Dina, Kaliente. No co ty chcesz? No Sebastianek ci urósł nieźle, synuś. Jak niedawno był niemowlakiem, to była zabawa. <laughs> Z niemowlakiem. O ja pierdolę. Tak, to jest ich chata taka. Tutaj trochę coś tam remont zrobiłam w tej chacie. Trochę pomalowałam ściany, trochę coś tam. Chodź. Dobra, dobra. Powracamy, dobra, dobra, Dina sobie tam gotuje. Gotuj, gotuj. Ten nowy facet poszedł spać. Dzieciak lekcję odrabia. <laughs> Dzieciak lekcję odrabia. Odrabiaj lekcję. Jest, Sebastian. Musisz być wzorowym uczniem. Musisz mieć, kurde, same szóstki. <laughs> Dobra, tak. Tamten dupek śpi. O, śpi już w łożu, śpi. W łożu śpi. Dobra, tutaj obrazek jakiś kupiłam jej, Dinie. Dobra, tutaj jakiś telefonek. Tutaj takie coś, łóżko, pomalowałam ściany, dobra. Wisia, spokój się. Graj ze mną, przestań. Dobra, dobra, gramy, no przestań, no cholera, ja sam się skurzę, przestań, jeszcze siedź tu. Siedź tu, jemy. Jemy, Dina, dawaj, jemy teraz. Jedzielamy jedzenie. Jemy, jemy. Chłopaczek się wyspał, to sobie coś tam robi, porobi sobie coś tam. Później się pobawi, nie wiem, bawi się. Baw się, nie wiem, co tam chcesz ty, nie wiem, pewnie sobie upiec coś tam. Nie wiem, tam czy chciał, to już robił. Dina sobie gada o duchach. Je, gadamy sobie z kolesiem o duchach. Widziałeś kiedyś ducha? Powiesz, że tam. Jak się nazywasz, bar się nazywasz, bar. Postać wymyślona przeze mnie bar. <laughs> Koleś się nazywa jak bar do, do tego, do alkoholu. Bar, bar, bar. A potem imię barman. Było coś, bar, bar, bar. Afrykański bar. Bar, bar, bar. Bar, bar, bar. Chodźcie, siedź, gramy, gramy. Gramy, gramy. Tutaj opiekunka przylazła, dobra. Dawać spać, tam co tam chcesz. Albo się jeszcze miałeś wykąpać, nie, weź skorzystaj jeszcze. Nie, weź się wykąp lepiej, bo śmierdzisz, coś tam szapiesz. Dobra, to sobie idzie, dobra. Bye, bye. Idź sobie, panie. A ty się zajmij tym dzieckiem, opiekunku. Ona idzie do roboty, idzie do roboty, nie? Chyba idziesz. W piątek idziesz do roboty, w piątek jest piątek. Sama też idziesz, niedzielę też idziesz, a ten? A ty tam chodzisz do roboty? Możesz, może też chodzisz do roboty. <laughs> Co wtedy będzie dzieckiem? Nie wiem, co będzie dzieckiem. A opiekunkę trzeba wezwać. No tak, moje maleństwo. Do mojego maleństwa, dobra. Idź spać, albo nie wiem, gdzie tam jest łóżko.
No. Ona bezczelna śpi? <laughs> Ona bezczelna padła i śpi, naprawdę. Weź się obudź. Dobra, idź spać koło tego swojego pacana. Nie, nie dawaj w tym. Widzisz, idź spać, mam się dość. Zobaczymy, ten co robi. Dzieciak. Dzieciak. Gdzieś ty jesteś, kurde. No dzieciak, bo cię nie widzę. Halo, odrabiasz lekcję? Odrabiaj lekcję, już same szóstki. Jej, same szóstki będziemy mieć, kurde. Będziemy geniusze za to, kurde. Czego? Geniusza. Muszę wkurzania się geniusza. Geniusze, geniusze, geniusze. Dobra, dobra, śpią razem. <laughs> Dobra, śpią razem, śpi te rana. Spajta, se spajta, se spajta. Hehe. Se spajta, se spajta, se spajta. Ojej, dobra, to jest masakra, Jezu. Nie mogę, dobra, grasz sobie, dobra, grasz Dina, Dina gra. Gra, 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 se w grę jakąś ten, na, na, sprząta sobie sprząta. Gdzie ten mi bacho wraca? Nie wiem. Ty liczysz do tej roboty? siedemnasta, szesnasta. No. Tak, pianino ci kupię. Ciekawe, gdzie ja to piano postawię jeszcze. Pierdolone. Dobra, kupić pianina, dobra, woła pianina, to będzie pianino miała, kurwa. Zbankrutuję przez tą babę, to zbankrutuję. <laughs> Gdzie to pia... Jest jakieś cholerne pianino. Nie ma pianina. Nie, gdzie to będzie? Gdzie jest pianino? Jakie zasady? Tu będzie? Nie, tu. O Jezu, gówno. O Jezu. Trzy i pół tysiąca. Kurwa mać. Będzie małpo, ona jeszcze biło. Nie, będzie sobie grać na pianinie. Durnym pianinie. Które nawet się, <laughs> się nawet nie mieści. O. Oho. Nie mogę tego tu postawić? Jak ja to mam postawić? Nie, gówno. Ale mogę w tą jakąś stronę? O, no tu trochę. Nie da radę jakoś. Dobra, je, jest pianino. O ja pierniczę. Pianino do twoich potrzeb. Kurwa, kominek, na nie, na serio. Może nie wkurzać naprawdę. Zaczynasz mnie, Dina, wkurzać trochę. Masz swoje pianino i nie wkurzaj mnie. Cholerna żmijo. <laughs> Dobra, jest okej, dobra, no. Super. Zajebista zabawa. Pianino kupione. Ona ma takie wymagania, że ja pierdzielę. No, to znaczy się bogatego męża. Już masz przecież. Będzie na ciebie harował, <laughs> zapierdala. Trzy punkty potrzebuję, żeby jeszcze awans dostać czy coś takiego. Dobra, przyjdzie, wróci, będzie czytał. Kurwa, kurewskie książki. Będzie czytał. Cholerną książkę będzie czytał. Dobra, cholerną książkę, dobra. Będzie czytał książki, dobra. A, tak, mam ubaw z tej gry, dobra, <laughs> będę miał ubaw. Ojej, jej, jej, nie, to być sześćdziesiąty któryś odcinek, dobra. No i dobrze, ojej. Długa seria się szykuje. <laughs> Więc czekajcie na, na nie wiem, jeszcze <laughs> ile będzie z tego odcinku jeszcze. Przygody Diny i tego jej nowego Beniamina i syneczka Sebastianka. Sebastian, Sebastiana, jakiegoś, dobra, już to. Trzeba Sebastiana już. Ojej. Dina, Dina. Mhm. Taki ja, dobra, wraca, dostaję wyższe oceny, jejo, godzina samochód zaraz przyjeżdża, dobra. Weź idź, weź kąpiel, czy co tam chcesz. Nie, pęcherz chciała, coś zjedz jeszcze coś. Eno, eno. Zaraz synuś przyjdzie, zaraz będziesz mieć, synusia. Kąpiel. Jeden synek, synek, halo. Synek, synek. Synek, synek. Tu położyć. Dobra, dobra, ta niech stoi. Albo dobra, lepiej. Gdzie synek, czekaj. Dobra, tu lepiej, dobra. Tu. Rachunki do zapłacenia. No to... Czy ty sobie naprawdę robisz jaja ze mnie? Gdzie masz tą cholerną? O, książkę, tu. Tu lekcję odrabiać. To idź spać, Jezu. Jezu, spać w piżamce, idź spać. Do piżamki, daj mi spokój. Dina awansuje na stanowisko kierowniczka zmiany w barze. Świetnie, nie poddajesz sama jedzenia, ale musisz się zmierzyć z nowymi kłopotami, splątaną taśmą w kasie fiskalnej, zatkanymi dozownikami napojów i kłótliwymi, słabo opłacanymi pracownikami. Staraj się twórczo rozwiązać problemy. Albo czeka cię usunięcie resztek sosu z włosów i to bardzo, bardzo długo. Dina pracuje teraz w godzinach od siedemnastej do dwudziestej drugiej, zaczynając od zaraz. Dina zarabia się, otrzymuje premię.
<laughs> O kurwa, pięć tysięcy mamy. <laughs> No super. pięć tysięcy ma, ma to. Kasy. E, kurwa, dobra. Dobra, pięć tysiaczków. Dobra, dobra. Proszę, proszę. Brawo, brawo. <laughs> I cholerne pianino. <laughs> Dobra, okej. No tak, no zwyczajnie diny, diny. Diny, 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 diny. Diny, diny. Dina, diny.